Siemaneczko moi drodzy, ja jestem Stivi, a dziś witam Was w odcinku, w którym pokażę Wam całą moją kolekcję na konsolę PlayStation 5. Jak widzicie, tutaj już znikły wszystkie gry na konsolę PlayStation 5, także zapraszam do oglądania. Na pierwsze miejsce przechodzimy do gry Assassin's Creed Mirage. Kupiłem ją, zagrałem, bardzo mi się spodobała. Jest taka po prostu inna od innych asasynów. Strasznie lubię takie gierki, gdzie nie wymagają od nas dużo czasu, bo w tej grze spędziłem bodajże z 30 godzin, coś takiego, a bawiłem się przy niej przednio. Następna gra Assassin's Creed Valhalla. No, jak widzicie, jest folia na tym, więc no nie było grane, nie? Dobrana do kolekcji, bodajże za 70 zł, coś takiego. Gierkę nie grałem, bo się w nią boję zagrać. Gra jest mega długa niestety, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Rozgrywka jest naciągana, bo trzeba na przykład wbić dany poziom, żeby móc przejść główną misję. Trzeba ten poziom nabijać zadaniami pobocznymi. To jest takie na siłę wydłużanie rozgrywki. Mi się takie coś nie podoba i jak na razie nie zamierzam go otwierać. Następną grą jest Astrobot. Gierka mnie nie męczyła, a wręcz przeciwnie, wciągła mnie do swojej rozgrywki, przez co zrobiłem w niej praktycznie 100%, bo zależało mi na zebraniu wszystkich botów, a także ukończeniu głównej fabuły. Gierka jak najbardziej zasługuje na grę roku. Avatar Frontiers of Pandora. Taki Far Cry, tylko że Avatar. Gierkę prawie ukończyłem całą, niestety utknąłem dosłownie na ostatniej misji. Na ostatniej misji się tak wkurzyłem, przechodziłem ją z 2 godziny i powiedziałem nie. Tutaj podobny aspekt, trzeba było mieć podobny poziom, znaczy można było przejść daną misję, odpalić ją, jak się ma niższy poziom, ale wtedy wrogowie, uwierzcie mi, byli praktycznie nie do pokonania, a ja nie za bardzo przepadam za misjami pobocznymi, dlatego mi ta gra nie siadła. Cyberpunk 2077 z dodatkiem Widmo Wolności. Boże, jak ja kocham tą grę, naprawdę jest rewelacyjna. Rozgrywka, gameplay, grafika względem poprzedniej wersji, co było na PS4, co było totalnym gównem. Naprawdę jest super w wersji konsolowej, także polecam, jak nikt jeszcze nie grał, bo gierka jest naprawdę fenomenalna. Kolejna gra Dark na PS5. Nie grałem w tą grę, w ogóle dalej, jak widzicie, jest w folii. Grę dorwałem za 70 zł z Vinted, a to były czasy w ogóle premiery tej gry. Kilka dni albo kilka tygodni po tej grze już ona była na Vinted za 70 zł, od razu się rzuciłem, od razu to wziąłem i od tego czasu gierka po prostu stoi w kolekcji i czeka na lepsze dni. Dead Island 2 plus Steelbook. Też widzicie, gierka nieotwarta, niestety poszła w kąt, a przez to, że nie ma czasu, żeby w takie gierki grać. Lecz gierka nie jest tą gierką, którą odłożymy na kupkę wstydu gdzieś tam i nigdy w nią nie zagramy. Tylko rzeczywiście chciałbym w tą grę zagrać, jeżeli będę miał czas. Grą już nie zajmują się Polacy, tylko inna firma. Ale ponoć gierka nie wypada źle, nie wypada też rewelacyjnie, ale zawsze warto w nią pograć. Death Stranding Direct Cut.
Nie udało mi się przejść tej gry z głupiego powodu, ponieważ usunąłem sobie save'a, jedynego save'a. Myślałem, że mam więcej save'ów, usunąłem sobie głównego save'a, a byłem gdzieś w 1/3 gry i wszystko straciłem. Co po czasie, no nie chciało mi się przechodzić tej gry. No i z 20 godzin grać w to samo, co się grało przed chwilą, no. Ale na pewno do tej gierki wrócę, bo ma być druga część, więc muszę ją nadrobić jeszcze w tym roku. Dredge. Gra, która mnie uratowała dosłownie, jak byłem chory. Jest to taki rogalik, można powiedzieć. No, jak coś jest od Team 17, no to musi być po prostu dobre. I tak samo jest z tą gierką. Wciągająca, fajna, ale też widać, że miała mały budżet. Empire of the Ants, wersja ze steelbookiem w środku. Już Wam pokazuję, jak on w ogóle wygląda. Tak on się prezentuje. Nic specjalnego, no wolę niestety, jak jest nie tylko steelbook, ale normalne opakowanie z gry. Ale wziąłem tą grę, żeby a spróbuję, a zobaczę, bo to jest taka gierka strategiczna. Dawno nie widziałem czegoś takiego w tak ciekawej konwencji, typu mrówki i sterowanie armią mrówek, dołączanie ślimaków, jakichś motyli. Nie przeszedłem tej gry całej, ponieważ znużyła mnie w połowie, ale przez pierwsze godziny naprawdę bawiłem się dosyć fajnie. Expedition A Murder Games. Gierka, która ponoć jest bardzo fajna. Ponoć, bo nie grałem. Dokładnie żadnej gry z serii MudRunner nie przeszedłem. Czy to MudRunner, czy to SnowRunner, czy właśnie Expedition. Tak samo hype był po premierze, żeby w tą grę zagrać, żeby ograć, a w końcu i tak trafiła na półkę. I czeka na swoje lepsze dni. Farming Simulator 25. No nie pytajcie, po prostu lubię farmingi, lubię po prostu, ale już zauważyłem, jak w tą gierkę wchodziłem, że to nie jest to samo. 19 mnie strasznie wciągła. Tu mi czegoś brakowało, powiedzmy, no. Może mnie odrzuciło 30 klatek na PS5 w farmingu. Może to było głównym powodem. Mam ograne z 30 godzin. Jakoś nie zachęca mnie ta gra, żeby do niej wrócić. Funko Fusion, o Jezus, moja wtopa tego roku. Gierka kupiona na premierę za 250 zł, aktualnie chodzi po 90 zł. Nikt w to nie gra, nikt to nie kupuje. Utknąłem dosłownie w połowie tak samo. W ogóle większość gierek przychodzę do połowy i mnie nudzą. Tutaj tak samo utknąłem do połowy, znudziła mnie totalnie. No nic nowego nie ma. Znaczy są światy, nie? Są Jurassic World, są jeszcze z innych kultowych filmów fajne światy. Ale no niestety tam nic w tych światach nie ma nowego, tylko jest inna, wiecie, jakby opakowanie inne, ale formuły i wszystko jest to samo, więc okej, przejdziecie jeden świat, przejdziecie drugi świat, w trzecim powiecie okej, to już, ale w czwartym odpuścicie, to tak jak ja, odpuściłem w czwartym świecie, nie umiałem przejść dalej, znudziła mnie strasznie. Następną grą jest FC24. Tak, dogrywam to w inny dzień. No FIFA jak każda inna, nie? No to tutaj dużo mówić, lubię grać w FIFA.
Jednak nie kupuję jej tak jak niektóre świry co rok za cenę 330 zł, tylko czekam właśnie te pół roku, aż spadnie ta cena do 120 minimum. No za więcej tej gry nie kupię na pewno. Bo to jest, no co prawda, co roku to samo. Ghost of Tsushima Direct Cut. Kurde, ta gra mi się bardzo dobrze kojarzy. Nie znam drugiej takiej dobrej gry o samurajach. Naprawdę, jeżeli tak jak ja, bo ja w ogóle nie lubiłem samuraj, nie lubiłem takich klimatów. Mówię, dobra, zagram, ok, daję tej grze 2 godziny. 2 godziny, jak mnie nie wciągnie, to trudno, to nara. I co? I przeszedłem ją całą. Także widzicie sami. Gotham Knights. Tak, jest folia. Nie ograłem tej gry, wziąłem ją z ciekawości, ponieważ lubiłem grać w serię Batmana. Uwielbiałem po prostu. Kupiłem tą grę, wiedząc, jakie są opinie, bo opinie były średnie. Ale gdzieś tam miejsce w czasie odległym na tą grę będzie i z pewnością ją ogram. Gungrave. Kupiłem tą grę w MediaMarkcie, bo była bodajże za 20 zł czy za 30, po prostu do kolekcji ją wziąłem, ale widziałem, że też, bo oczywiście ja nigdy nie kupuję gier, w które na 100% nie zagram. Znaczy, kupuję czasami, ale to jest bardzo rzadko. Ma fajną taką mechanikę i grafikę jak za starych, dobrych czasów, więc z pewnością ten tytuł wyląduje w napędzie. GTA 5. Tej gry chyba nikomu nie muszę przedstawiać, no jest po prostu super, a zresztą sami zobaczcie. GTA 5, GTA 5, GTA 5 i tu też jest GTA 5. Tak, 5 kopii tych gier, nie muszę mówić, że ją uwielbiam, nie? Marvel Guardian of the Galaxy. O moi drodzy, jaka to jest gra, jaka to jest dobra gra, z jakim dobrym humorem, no. Tutaj się bardzo zaskoczyłem, odpalałem ją, mówię, dobra, kolejna gra do grania i nara. Ale kurde, nie chciałem odchodzić w ogóle od PS-a. Przysięgam, że bawiłem się przy niej doskonale. Ten humor jest najlepszy w tej grze. Jeżeli nie lubicie długich gier, to polecam, ta gra jest fenomenalna. Hogwarts Legacy. Do gierki miałem bardzo duże oczekiwania, niestety początek jest strasznie nużący, naprawdę dajcie tej grze szansę, przecierpcie te pierwsze 2-3 godziny, potem fabuła i rozgrywka tak się rozkręcą, że będziecie zadowoleni. Lecz niestety pod koniec mnie ta gra niestety znużyła. Ale przeszedłem ją całą i bawiłem się podczas tej gry świetnie. Lecz mówię, no ta końcówka mnie tak zawiodła trochę. Myślałem, że będzie więcej, lepiej. Immortal Fenyx Rising. Ponoć miała pokazać możliwości PSA 5, a ostatecznie została zakopana do zapomnienia. Ja też nią nie grałem, wziąłem ją do kolekcji, żeby tam zagrać w nią, co prawda chyba nie całą, całej gry nie uda mi się przejść, ale żeby po prostu liznąć ten kawałek rozgrywki. K-Way. Zapytacie się pewnie, co to jest w ogóle za gra. No, ja też do końca nie wiedziałem, jak brałem ją w Lombardzie, ale wziąłem ją za 20 zł, mówię, a sprawdzę, patrzę recenzję, takie w miarę git, mówię, dobra, wezmę. Okazało się, że jest to gra logiczna, o takich ptakach. Rozwiązujemy różne zagadki, dopasowujemy różne liczby, kształty. Taka dosyć na przekminę. No nie jest to jedna z najłatwiejszych gier logicznych, I nie jest to też jedna z najtrudniejszych gier. Grałem w nią z moją dziewczyną i bawiliśmy się fajnie, graliśmy w 2 godziny i tyle nam wystarczyło. Lego Gwiezdne Wojny Skywalker Saga. Powiedzieć, że ta gra jest super, to tak jakby nic nie powiedzieć. Według mnie jest to najlepsza gra z serii LEGO, jaka kiedykolwiek powstała. No i jest już tu inna mechanika gry. Kamera, grafika. Tak, grafika w grach LEGO potrafi być lepsza. Ale naprawdę jest to zarąbista gra na dwóch. Jeżeli macie osobę, która uwielbia LEGO albo uwielbia Star Wars, no to bardzo polecam ten tytuł. Naprawdę będziecie się przy niej dobrze bawić. Osobiście grałem masę, albo praktycznie wszystkie, można tak powiedzieć, gry LEGO, bo lubię grać w gry LEGO. Są bardzo dobrze zrobione. No i polecam bardzo. Następna gra LEGO, LEGO 2K Drive. Tak, słyszycie klocki, bo tam jest McLaren w środku do złożenia. Nie otworzyłem tej gry, ale oglądałem bardzo dużo gameplay, trailerów. Jest ta gra według mnie też inna niż wszystkie gry LEGO, ale w tym znowu innym sensie niż LEGO Star Wars. To taka Forza Horizon, tylko że w świecie LEGO. Little Nightmares 2. Zapytacie się, w folii i będziesz coś o niej wypowiadał? Tak, grałem w jedynkę na PC-cie. Była tam kiedyś na Steamie za darmo, czy na Epiku. Mówię, a zagram z ciekawości, zobaczymy. I mnie ten horror wciągnął, naprawdę. Znaczy horror. No, można powiedzieć, że jest to horror, taki skradankowy. Naprawdę czuć klimat tej gry i jeżeli lubicie horrory, ale nie lubicie się bać za bardzo, to ta gra jest idealna dla Was. Lords of the Fallen. Jedne z Soulsów, które dla jednych są fajne, genialne, a dla innych znowu są tragiczne, nie grajcie w to gówno i takie tam. Ja mam takie odczucie pośrodku bardziej, tak jak widzicie, wow. Stary otworzył grę. Może dlatego, że ogólnie nie lubię Soulsów, nie lubię się wkurzać, a w tej grze się wkurzacie i to bardzo mocno. No niestety, no ludzie mają rację, lepsze Soulsy od Lords of the Fallen jest niestety Elden Ring. Niestety, stety. Elden Ring też jest bardzo spoko. Naprawdę chciałbym się rozgadać o każdej grze wystarczająco, ale się nie da, tu jest ich 53 tytuły, więc lecę tak na szybko. Medium. Gra zaciekawiła mnie swoją nietuzinkową rozgrywką, ponieważ wcielamy się tutaj w postać kobiety usadowionej w dwóch światach, w takim bardziej cywilnym świecie i w takim mrocznym. Sterując postacią z jednej strony, czyli tej na przykład mrocznej, sterujemy również postacią z tej normalnej strony. Przez to te dwa uniwersa się łączą. Mortal Kombat 11. Wziąłem tą grę, ponieważ nie mam za wiele gier z serii bijatyk, a na wielu imprezach, czy też domówkach, no Mortal Kombat, sami wiecie, jest dość często grany, ludzie lubią się ponapierdzielać. No, bardzo przyjemna bijatyka. MotoGP 2.1, również w folii. Wziąłem po prostu, żeby była na półce jakaś gra ścigankowa. Jeżeli ktoś kiedyś przyjdzie i powie, a masz jakąś grę o ściganiu się motorami? To powiem, tak, mam. I ją wtedy odfoliuję, ale tak na razie niech leży. Pacific Driver razem z artbookiem.
Też w folii, dużo naoglądałem się o tej grze, powiedziałem, ale zarąbista, kupię ją, fajnie, wszystko, na premierę. I też leży, no nie ma czasu, no. Pewnie się wkurzycie, że pokazuję już 50 gier, ale 40 z nich są w folii i nieograne. Ale co nieco o tej grze wiem, jest to taka przygoda polegająca na jeżdżeniu samochodem w świecie takich różnych anomalii. Musimy dbać o niego i go ulepszać. Prince of Persia: The Lost Crown. Jedna z najlepszych gier tego roku. Dla mnie to powinno być top 5. Sam gameplay taki a la Metroidvanii dodaje tej grze taki urok. Niestety Ubisoft zaprzestał kontynuację tych gier z serii Prince of Persia. Niestety, jeżeli wydają dobrą grę, to ją blokują, a jeżeli wydają jakieś gówno, to też ją blokują. Ostatnio Ubisoft ma jakiś dziwny czas. Ratchet & Clank Rift Apart. Jedna z najlepszych takich gier animowanych. Porównuję tą grafikę do bajek Disneya. Naprawdę ta gra jest bardzo ładna. Rozgrywka też wciąga, a to co uwielbiam w Ratchetach najbardziej, to te różne dziwne, porąbane bronie. I tak jestem w tej części, co ludzie mówią, że to jest wow, to jest gra next-genowa. Ja jestem właśnie w tej części. Resident Evil 4 Remake. Boże, jaka ta gra jest dobra.
Dobra. Dobra.
Uwielbiam, uwielbiam po prostu Residenta Evil. Nigdy nie przepadałem jakoś za horrorami, nie? Ale w to zagrałem. Jakby w ogóle, znaczy w większości gier w ogóle się nie bałem, nie? To nie o to chodzi. Chodzi o rozgrywkę. Jak satysfakcjonujące jest rozwalanie wrogów i ten taki kopniak, po prostu coś rewelacyjnego. Lecz misje Ashley bywają nieco stresujące. Jednak lepiej się czuję Leonem, jak mogę mieć tą broń i w każdej chwili kogoś zastrzelić, niż bezbronną Ashley. Sackboy Wielka Przygoda. Mówię sobie, kurde, nie zacznę tej części, chociaż ponoć odstaje mechaniką od innych gier serii Little Big Planet, ale to właśnie najpierw chcę przejść Little Big Planet 1, 2, 3, a na końcu tą, żeby mieć najlepsze porównanie. Scars Above. Jest to dobra gierka, widać niestety, że ma w sobie ten mały budżet, no to to widać, ale ma dużo takich mechanizmów i tak, mamy już dużo gier o kosmosie i mamy już tego dosyć, lecz ta ma coś w sobie, ta jest taka jakaś inna, naprawdę polecam wam ją sprawdzić. Dorwałem ją za niecałe 30-40 zł w Neonecie. Skull and Bones Limited Edition. Tak, kolejna, jakby to powiedzieć, klapa Ubisoftu. Wziąłem ją dlatego, że miałem bardzo dobre wspomnienia z Sea of Thieves i mówię, jeżeli tutaj jest podobnie, jeżeli o to chodzi. No niestety <laughs> nie przeczytałem, mi się okazało, że jest inaczej. Chodzi o walki po prostu statków, rozwijanie swojego statku i takie tam. Takie limited edition, a da się dorwać za 9 dyszek. I naprawdę gry Ubisoftu strasznie tanieją. Naprawdę bardzo szybko od premiery, na przykład Skull and Bones, to jest idealny przypadek, nie? Była bodajże za 200, 250, coś takiego, a wyszło niedawno. A teraz już mamy ją po stówkę bodajże, czy po 90 zł, tą limited edition, także grubo. Smurfy Misja Złoliść.
Polecam tą grę, jeżeli graliście w jakiś cięższy tytuł, jakiś, który wymęczył Was na kilkanaście godzin, to ta gra po tej mocnej grze jest idealna. W tej grze nie myślcie nic, po prostu gracie w nią i bawicie się zarąbiście. Jest to gra skierowana dla dzieci. No to bardzo łatwe mechaniki, ale właśnie to jest kluczem w tej grze, że nie musimy się jakoś namyśleć nad czymś, napracować, nakombinować. Tutaj po prostu przechodzimy tą grę z bananem na twarzy. SnowRunner. Liznąłem co prawda, troszeczkę liznąłem tą grę. Przeważnie jak właśnie kupuję jakieś gierki, to sobie sprawdzam przez jakieś 15-20 minut, jak się w nią gra, czy jest spoko, czy też nie. Tutaj mnie ona wciągła na kilka godzin, dlatego mówię, że liznąłem, bo jak zobaczyłem, ile jest tych poziomów, to naprawdę wow. Nie wiem, czy jakakolwiek gra ma tak realistyczną fizykę, jak właśnie w grach od serii MudRunner. Spider-Man Miles Morales. Co prawda przechodziłem już ją dawno, dawno temu, ale kupiłem ją niedawno, ponieważ niedawno były święta, a jeżeli są święta, to ta gra jest idealna. Ma taki swój klimat świąteczny. Mi się w nią grało bardzo przyjemnie, wrócić do tej gry po kilku latach od premiery. I to jest właśnie taka prawdziwa gra, która pokazywała możliwości PS5 na jego premierę. Co prawda, czy można nazwać to osobną grą? Powiedziałbym taki samodzielny dodatek do Spider-Man 1, bo jest dosyć krótszy, ale też nie brakuje tej grze czegokolwiek, żeby nazwać ją grą. Spider-Man 2 kupiona i ograna na premierę. Bawiłem się w tej grze znakomicie. Od razu świat, rozgrywka, postacie wciągły mnie od samego początku w tej grze. Fabuła nie jest tutaj super, jakoś nie wiadomo jaka, ale jest poważniejsza, jeżeli chodzi o pierwszą część i o Milesa Moralesa. Gramy tutaj dwoma pająkami naraz. Star Wars Jedi Ocalały. I powiem szczerze, jedynka mnie bardziej wciągła do siebie. Jakoś tak, nie wiem, może dlatego, że teraz już mam coraz mniej czasu na gry i za bardzo speedrunuję te gry, ale w tej grze miałem takie, że no, nic mnie tutaj nie trzyma, żeby robić dodatkowe misje poboczne, co w niektórych grach, jak mnie bardzo wciągnie, ja robię praktycznie 100% gry. Tak jak było to w przypadku Astrobota. Tutaj niestety tak nie było. Co prawda trochę lizłem tych pobocznych misji, tych znajdziek. No, ale co prawda trzeba przyznać, jedna z najlepszych gier, jeżeli chodzi o gry typu Star Wars. I można powiedzieć, że są takimi mini, bo nie można tego nazwać Soulsami, ale takimi mini Soulsami. Stray. Gra jest bardzo króciutka, naprawdę jest chyba na 6 godzin. Jeżeli się skupicie, to przejdziecie ją na jednym posiedzeniu. Jest czymś totalnie innym. Naprawdę nie znajdziecie drugiej takiej gry. Choćby nie wiem co, no chyba że... Ale to też nie za bardzo, bo chciałem porównać o Yokuś z PS4, tam też jesteśmy żółkiem, ale to taka bardziej dla jaj. Ale tutaj mamy taką Poważniejszą, można powiedzieć, to grę w lepszej grafice. No fabuła niestety nie jest jakoś mega zaskakująca, mega wciągająca, ale tu chodzi o to, żeby po prostu wspinać się i przechodzić świat kotem. Teardown, czyli symulator rozpierduchy. Naprawdę, jak macie się na czymś wyżyć, to odpalcie sobie tą gierkę. Tam tworzycie swój własny albo plac zabaw, albo robicie różne misje, gdzie dosłownie wszystko, totalnie wszystko możecie rozwalić. Świat jest w takich mini klockach i rozwalanie ścian czy całych budynków jest w tej grze po prostu taka. The Last of Us Part 1. I powiem szczerze, przyznam się bez bicia, nigdy w The Last of Us nie grałem na PS3, więc na PS5 było to moje pierwsze doznanie, jeżeli chodzi o tą fabułę, bo też fabułę nie znałem, co według mnie jest dużym sukcesem. Jeżeli chodzi o tą grę, naprawdę wow, wow, wow i jeszcze raz Ten świat przedstawiony, końcówka gry, normalnie uroniłem łezkę w tej grze.
Wow.
Jedna z niewielu takich gier. The Last of Us Part 2. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy mi się bardziej podoba jedynka, czy dwójka, ponieważ jedynka to zapoczątkowała, poznajemy tych bohaterów, utożsamiamy się czasami z nimi, a za to dwójka nadaje takiej akcji filmowej. No naprawdę dwie części bardzo różne od siebie, a jednak są takie bliskie. Naprawdę, jeżeli ktoś tak jak ja nie grał nigdy w The Last of Us, to teraz jest na to najlepsza okazja. Wiedźmin 3 Dziki Gon, edycja Complete. Grałem co prawda w wersji na PS4, nie grałem w tą wersję kompletną, z tymi dodatkami, tą ulepszoną grafiką. Muszę się do niej zabrać, chcę to zrobić, tylko że czas. Ta gra zajmuje około 70-80 godzin. Jeżeli liczymy grę z dodatkami, to ponad 100. Ale tak, na pewno zabiorę się do przejścia gry trzeci raz. The Quarry. Wziąłem ją po przejściu gry Until Dawn, lecz nieco ta część mnie troszeczkę zawiodła, ponieważ w Until Dawn, jeżeli mamy jakieś wybory, gramy tymi postaciami, tak tutaj wydawało mi się, że 60-70% gry to ja oglądałem. To jest taka bardziej gra filmowa niż gra. Fabuła też nie jest jakoś mega wow. Także no, takie 6 na 10. Two Point Campus. Nie będę się za bardzo rozwodził nad tą grą. Jest to po prostu symulator zarządzania kampusem. W poprzedniej wersji symulator zarządzania szpitalem. W tym roku właśnie też ma wyjść jakiś Two Point, więc chciałbym nadrobić te dwie gry do tego czasu, żeby mieć takie pełne porównanie. Uncharted, kolekcja Dziedzictwo Złodziei. Uwielbiam. Uwielbiam Uncharted, uwielbiam wszystkie części Uncharted. Najbardziej chyba część drugą, później właśnie tą. Czy wy widzieliście, jak ta gra wygląda na PS5? Czy wy to widzieliście? Naprawdę? Przecież to jest film, to jest totalny film. Są to dwie gry odświeżone z wersji na PS4 na PS5. Wreckfest. Bardzo dobry symulator, jeżeli chodzi o wyścigi złomów. Naprawdę satysfakcjonujące są mapy, gdzie trasy się przecierają i te auta się potem trzaskają o siebie. Sztos, naprawdę zagrajcie w to. Naprawdę polecam, jak się chcecie wychillować, idealne. I ostatnia gra, czyli trzynastka, jeszcze w takiej Protektorze, też gra w folii. Jest to remaster starej części, taka typowa stara gierka. Wiecie, jak wasz stary grał w jakieś strzelanki, to właśnie to jest to, tylko odświeżona wersja. I ta odświeżona wersja różni się diametralnie, ale w tą złą stronę. Jest po prostu źle zrobiona. Chociaż nie ukrywam, ja miałem tą wersję na PC, grałem w nią trochę i powiem Wam, że bawiłem się dobrze. Także zależy, czy graliście w pierwszą część, czy nie, tak będziecie się bawić. No i moi drodzy, to było już wszystko z moich 50, ponad 50 gier na konsolę PS5. Następny taki odcinek będzie ich 100. I napiszcie też, czy chcecie taki odcinek o kolekcji na przykład na PS4, na PS3, na Xboxa 360, na PSP, na Nintendo. Dajcie w komentarzu znać, a ja postaram się nagrać to, co będziecie chcieli. Także bez przedłużenia, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!